Niedziela? Co ja tu robię w niedzielę? Prawdziwe historie? Nie! Stety. Czy dla Was wtedy, bo Wy akurat lubicie oglądać? Ale tak, i znów prawdziwe historie. Ja tylko mam nadzieję, że od tego tempa nie zabraknie nam kontentu. Mam też nadzieję, że wczorajsza moja prawdziwa historia Wam się spodobała. Jakby serio, one są 100% prawdziwe. 100% każdy szczegół jest tam prawdziwym szczegółem z mojego życia. I jak mi nie wierzycie, to ja w kolejnym odcinku mogę zadzwonić do mamy i ona Wam potwierdzi, że ta historia była prawdziwa. I wszystkie kolejne też są prawdziwe, to mnie koloryzuje. Znaczy, kolory są, bo czarno-biała by wyglądała. Źle, ale y, wiecie, chodzi o to, że nie wymyśli. Bo już się rozgaduje za bardzo. A dziś będzie o czym mówić. Więc szczędzę sobie słów na dalszą część odcinka, czyli tą gorszą część odcinka, czyli zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim, jestem Angela. Mam starszą siostrę, która nazywa się Bri. Kiedyś byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami. Siostrami, przyjaciółkami, zaraz się jeszcze okaże, że to jest twoja kochanka. I mówiłyśmy sobie praktycznie o wszystkim. Ostatnio nawet się okazało, że miałyśmy tego samego chłopaka. Myślałem, że tatę. Jakiś to byłby szok. Bri zawsze była tą ładniejszą siostrą z naszej dwójki. Tak, tak, jak najbardziej. Cieszyła się sporą popularnością w szkole i inne dziewczyny chciały ubierać się i wyglądać jak ona. Żadna nawet nie jest do niej ani trochę podobna. Chłopcy natomiast wysyłali jej mnóstwo listów miłosnych i małych prezentów. Ona wygląda jakby była srogo nawalona. No spójrzcie na jej Czy ona wam nie przypomina twojego starego pijanego? Trudno mi było żyć obok takiej piękności, wiedząc, że nie było we mnie nic, co inni mogliby podziwiać. Ja podziwiam. Bardzo ładna koszuleczka w króliczka. Też taką bym chciał. Niestety mam taką bluzę. Dzisiaj nie ze Stunch Bobem. Mimo to zawsze byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami na dobre i na złe. Nigdy się nie przechwalała ani nie popisywała. Zawsze mnie wspierała. A! Dobra siorka. Ja tu tutaj tak hejtuję. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> o kur... <laughs> Dobra, mam coś dobrego, bo wiecie, hejtuję. Hej tuję. Co ja robię ze swoim życiem? Ale może ona serio jest bardzo spoko? Nie, na pewno nie jest. Jakby była, to by ten odcinek nie powstał. Wszystkie przeciętne chłopaki chcieli za wszelką cenę zaimponować mojej siostrze. Same kozaki widzę. Czekajcie, to będzie lepsze. Same kozaki. Normalnie święta trójca. A jeśli któryś z nich podchodził do mnie, to tylko w jednym celu. Żeby dowiedzieć się więcej o zainteresowaniach Bri. No to walisz takiemu łokcia i się mano. Oglądam KSW, to wiem. Któregoś dnia w naszej okolicy pojawiła się nowa rodzina i mama jak zwykle poszła przywitać się z nowymi sąsiadami. Normalnie jak w Simsach. Jedni się ledwo wprowadzą, a przed drzwiami już pół miasta z ciastem czeka. Poszłam do sąsiadów razem z mamą. Zaskakującym zrządzeniem nosu, nasi uprzejmi sąsiedzi mieli syna o imieniu Dave. Był w moim wieku dość przystojny. I miał chodzić do tej samej szkoły, co ja i Bri. No i już wiemy, o kogo będzie się toczyła tytułowa wojna w odcinku. Dave, uciekaj! Jesteś w niebezpieczeństwie! Żeby było jeszcze lepiej, miał się uczyć w mojej klasie. Po pięciu minutach rozmowy nie mogłam oderwać od niego wzroku. Oczywiście opowiedziałam o wszystkim Bri i bardzo się z tego ucieszyła. Powiedziała mi też, że miałam ogromne szczęście, bo byliśmy w tej samej klasie i mieszkaliśmy w tej samej okolicy. Okolicy to mało powiedziane. On kurwa A! mieszka naprzeciwko ciebie! Mnie? Ehe. Wy zamiast wysyłać sobie nudesy, możecie stanąć w oknach nago i się na siebie patrzeć! Następnego dnia w szkole postanowił usiąść obok mnie na biologii. O, dej ty słodziaczku! Aż mnie sub Potem przesiadł się do mnie na stołówce. A na sam koniec zaproponował, że odprowadzi mnie do domu. On mieszka krótko obok ciebie! Mnie? Jak wyjdziesz z domu, to będziesz praktycznie przed jego drzwiami. Czemu miałby tak po prostu cię odprowadzić? On wraca do siebie. On cię nie odprowadza, jakby on wraca do siebie, do domu. A ty idziesz przy okazji. Dave był niesamowity. Był tak mądry, że pomógł mi podnieść oceny. Jego maniery z kolei sprawiły, że mama była nim zachwycona. O, patrz, że dodać ciasto, które mu daliście w pierwszy dzień. W dodatku lubił baseballa, w związku z czym tata po krótkim czasie zaczął. a gdzie we mnie? Co ja ci zrobiłem, łysolu? Ale w pewnym momencie zauważyłam, że jedna osoba zaczęła się nim za bardzo interesować. I wcale nie chodziło o mnie. Dum, dum, dum! Co? Silnik został wprawiony w ruch. Za każdym razem, gdy Dave przychodził do nas i Brie była w domu, bezwstydnie z nim flirtowała. Co jest sk... Co to za, za jumpscare y mi robicie na pysk? To jest nielegalne na YouTubie. Zasypywała go komplementami i mówiła, jak dobrze wyglądał w swojej koszuli albo nazywała go Davey. Kochanie i w ogóle. Coś czujesz, że ten odcinek skończy się śmiercią? Być może moją. Nawet jak rozmawiali, to podchodziła do niego bardzo blisko i kładła mu dłoń na klatce. Na klatce. Mm -hmm. Nie miałam nic przeciwko fizycznemu kontaktowi między nimi, ale. Wiecie, co mówią o dotykaniu innych ludzi podczas niby luźnej konwersacji, prawda? Co mówią? Jakby, serio, co mówią? Ja nie rozumiem. Przetłumaczy mi ktoś? Wmawiałam sobie, że to przecież moja siostra i najlepsza przyjaciółka. Nigdy by mi nie odbiła chłopaka. Ale z czasem jej zachowanie robiło się coraz śmielsze. On zaraz zacznie nago po domu parodować. Jestem tego pewien. Któregoś dnia Dave i ja mieliśmy obejrzeć u mnie film. Rodziców nie było w domu. A Bri przygotowywała się na jakieś tam swoje kolejne wyjście. Ale Bri zaczęła szukać idealnej sukienki dla siebie i powiedziała, że potrzebuje męskiego oka. Co, nie o to chodziło? E, no dobra. Zaczęła przymierzać swoje przylegające kiecki: obcisłe spodnie i przykrótkie bluzeczki, Staniczki w koronkę i cieniutkie stringi. Powiedziałam jej, że musimy poważnie porozmawiać, i zabrałam ją do drugiego pokoju, żeby Dave nas nie słyszał. Wyobrażacie sobie, że udawała kompletnie zdziwioną, gdy powiedziałam jej, żeby przestała flirtować z moim chłopakiem? Ona jest kurwa straszna. Poczuję wszystkim, którzy oglądają ten odcinek po 22. Nie odwracajcie się za siebie. Pamiętajcie, ona widzi. Nie odwracajcie się za siebie. Pierdolisz Piotr. Kurwa. Próbowałam być uprzejma, gdy jej o tym wszystkim mówiłam, ale Bri w pewnym sensie eksplodowała. W pewnym sensie? W pewnym sensie do w domu tutaj wyjechało! Dla niej moje oskarżenia, jakoby miała się interesować Dave'em, były skandaliczne. Powiedziała, że jeśli brakuje mi pewności siebie, nie powinnam była przyprowadzać do domu chłopaka, a pójść na terapię. O, to ja! Ja powinienem iść na terapię! Daj numer! Okazało się, że tak samo jak Brini odebrał jej zachowanie jako wirtowanie, a nawet gdyby coś takiego zauważył, o nic nie musiałam się martwić, bo był zainteresowany tylko mną. Tak mówi każdy. A potem dwunastoletnie dziewczynki wstawiają w opis na gadu, -gadu jak bardzo jej życie jest bez sensu. Porozmawiałam z nią i można powiedzieć, że mi wybaczyła. Ale jeśli myślicie, że zmieniła swoje zachowanie w stosunku do Dave'a, jesteście w błędzie. Nic się nie zmieniło. Miałam nawet wrażenie, że było jeszcze gorzej, bo Bri wiedziała, że teksty w stylu Dave, kochanie, naprawdę mi przeszkadzały. Ja lubię się czepiać i będę się czepiał. No bo kto? Mówi do chłopaka swojej siostry, kochanie. Ja nawet tak nie mówię do swojego psa. Sporo myślałam nad tym wszystkim i doszłam do wniosku. Że jedyny sposób, żeby dać siostrze nauczkę, to zrobić to samo. Ewentualnie może ją zabić. Chociaż fakt. Ciężej będzie ukryć zwłoki. W tamtym czasie Bree chodziła z jakimś gościem z pobliskiej kawiarni, niejakim Czakiem. Czak? Chuck? Czak Norris? Czy to ty? Chuck Norris, Czak Norris! Mówiła, że ten związek był najbardziej obiecujący ze wszystkich, w których do tej pory była i że naprawdę jej się podoba. Można więc śmiało powiedzieć, że był doskonałym królikiem doświadczalnym w realizacji mojego niecnego planu. Dlatego właśnie zaczęłam flirtować z chłopakiem mojej siostry za każdym razem, gdy do nas przychodził. Wy obie jesteście pijane, Gdy przysięgam, przestańcie się alkoholizować, młode damy! Nigdy nie zapomnę, jak po raz pierwszy próbowałam flirtować z Czakiem. Podeszłam do niego naprawdę blisko i spytałam, co u niego słychać. Najwidoczniej był tak zaskoczony, że zaczął się wycofywać. Zaskoczony? Doszło do niego, że żyje z debilami. Może faktycznie powinnaś wtedy pójść do tego terapeuty? A ja dalej na niego napierałam. W rezultacie potknął się o stolik i rozbił sobie łeb. Nie? Przepraszam za tę agresję. Wiecie, tyle tych filmów oglądam, że to już tak siedzi we mnie. I oboje upadliśmy na podłogę. Dziwnym trafem w ten weekend wszyscy na siebie upadają. Próbował mnie powstrzymać i. Tak jakoś upadliśmy na moje łóżko. Oboje zaczęliśmy się śmiać. Oj, to nie wygląda jak śmianie się. Mhm. Mm Z zażenowania i gdy tylko wstaliśmy, zauważyłem, że Bri właśnie weszła i nas zobaczyła. Mam déjà vu. Déjà vu. Kur A! jak to się mówi? Ale właśnie to mam. Déjà vu. I just ja tu tylko śpiewam. No, już poszedł. Idź se. Nic nie powiedziała i patrzyła jakby nic się nie stało. Następnym razem, gdy wiedziałam, że czak ma przyjść, postanowiłam przymierzyć jedną z wyzywających sukienek Bri. Musiałam trzymać się planu, więc zeszłam na dół i spytałam Czaka, jak mu się podobam w tej sukience i czy myśli, że mój Dave będzie oczarowany. Twój Dave to już niedługo nie będzie taki twój, jak się nie uspokoisz, pijaczko jedna. Ale nie dało się nie zauważyć, że kiedy Czak mnie zobaczył, kopara opadła mu z wrażenia. Co dobry? Choć powiedziała, że faktycznie dobrze wyglądam, to widziałam, jak pospiesznie wyprowadziła czaka z domu, żeby na mnie nie patrzył. Słyszałam, jak kilka razy bardzo głośno rozmawiała przez telefon z czakiem. Miałam dziwne i zarazem miłe przeczucie. Tu będzie śmierć, jakby już wcześniej to mówiły, ale teraz jestem jeszcze bardziej pewien. Gdzie jest ten kret? Swoją drogą to fałszywe flirtowanie z czakiem mogło też zmienić moje zachowanie w stosunku do tejba. Odkąd zaczęłam realizować swój plan, zauważyłam, jakby zaczął się mną bardziej interesować. Wszystko jest tu nie tak, jak powinno być. Nie rozumiem, jestem zagubiony. Czy ja jeszcze istnieję? Minęło kilka tygodni, odkąd przestałam flirtować z czakiem, ale Bri w dalszym ciągu była zirytowana, gdy go widziała. Myślę, że dalej się kłócili o tę sytuację. Potem niespodziewanie dostałam bukiet kwiatów i moje ulubione czekoladki z karteczką, na której było napisane. Że jestem najpiękniejszą dziewczyną na świecie. To tylko bardziej wnerwiło Bri. Ktoś tu jest zazdrosny! A wiecie, w co się zmienia zazdrość? Dokładnie tak! One, two, one. Od razu zadzwoniła do czaka i powiedziała, że powinien poświęcać jej więcej uwagi, jeśli nie chciał jej stracić któregoś dnia. Krótko mówiąc, jakaś część mnie była usatysfakcjonowana. Ale czemu to tak przeciągnęłaś? W każdym razie postanowiłam pójść i podziękować Dave'owi za kwiaty i całą resztę. Wyobraźcie sobie moje zaskoczenie, gdy usłyszałam, że on ich nie wysłał. Był nawet zły i na swój sposób urażony, że ktoś mógłby się do mnie zalecać. Sami spójrzcie, oni wszyscy się pozabijają! Tam już każdy na każdego ma chrapkę, żeby wbić mu nóż w plecy. Tutaj zaraz będą jakieś survival gamesy, aka Battle Royale, nie wiem, jakiś Fortnite. To brzmiało trochę dziwnie, ale nie miałam pojęcia, kto z najbliższego otoczenia mógł to zrobić. Ale kilka godzin później, tego samego dnia, tajemnica z kwiatami i słodyczami się wyjaśniła. Wtedy przyszedł do nas Chuck. Bri była pod prysznicem, więc powiedziałam mu, żeby zaczekał na nią na dole. On niespodziewanie spytał, jak mi się spodobały prezenty, które mi wysłał. Stanęłam, jak wryta, i próbowałam coś z siebie wydusić, ale. Ten oświadczył, że jest we mnie zakochany od dłuższego czasu. To niezły ścig się tu podział. Jestem ciekawy, jaki będzie efekt finalny. Aż normalnie nie mogę doczekać się zakończenia. Chyba pierwszy raz w historii tego kanału. Twierdziłam, że najlepiej będzie, jak wyrzucę go z domu i osobiście opowiem o tym wszystkim Bri. Ale wiecie co? Ludzie nigdy nie doceniają dobrych uczynków. Bri obwiniała mnie za wszystko i pokłóciłyśmy się do takiego stopnia, że do końca dnia się do siebie nie odzywałyśmy. Wow, ale długo. Jeden dzień. Halo, Halo, Friz. Mam pomysł na odcinek. 24 dni nie odzywam się do nikogo, challenge. Rano z kolei dostałam SMS-a od Davea, w którym napisał, że z nami koniec. Serio? Serio, kurwa? On mieszka po drugiej stronie ulicy. On mógł przyjść, zapukać i z tobą zerwać normalnie. Jakby, nie róbcie tak, moi widzowie. Jesteście najlepsi na świecie. Nie róbcie tak. Nie zrywajcie przez SMS-a. Idźcie i zerwijcie normalnie, w twarz. To was nauczy wielu rzeczy. Trustuj. Zarówno moja siostra i ja cierpimy z powodu utraty naprawdę obiecujących związków. Najgorsze jest to, że do dzisiaj jesteśmy skłócone Czyli finalnie śmierci nie było Ale wszyscy się nawzajem nienawidzicie Więc przy najbliższej okazji ktoś komuś bije nóż w plecy Czyli i tak ktoś umrze Stonks! Ale chociaż ja nie chcę, żeby stała wam się krzywda Dlatego zadbam teraz o wasze zdrowie I skończymy ten weekend Fajnie, ja się cieszę Bo zobaczymy się dopiero w piątek Do piątku jeszcze daleka droga Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się w ten pierwszy weekend kwietniowy Weekend prowciowy Weekend wolny, ale w sumie to... Teraz cały czas jest wolne. Oczywiście przypominam, że to nie jest jednorazowa akcja. Te filmy będą się pojawiać każdy piątek, każdą sobotę, każdą niedzielę, każdą. Chyba, że prawdziwe historie zamkną kanał. Wtedy moje istnienie nie będzie miało sensu. Ale póki żyję, to dziękuję Wam za film, za oglądanie i trzymajcie się. Do zobaczenia i po! Myszo, jeleń! Zagrożony wyginięcie myszo, jeleń! Najmniejszy przeżuwa kwiata Myszo Jeleń Nie pomyl go z przypadkiem Sarno Myszo Jeleń